Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie i w tym filmie spróbuję Państwu odpowiedzieć, a może przybliżyć odpowiedź na pytanie, jak długo trwa terapia, czy stawów biodrowych, czy kolanowych, żeby osiągnąć jakiś taki zauważalny sukces terapeutyczny. Jak odbudować chrząstkę stawową, czy odbudować staw kolanowy, czy biodrowy, tak? I tutaj, proszę Państwa, jest dużo nieporozumień. Chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli, że u niektórych osób idzie to gładko, efekty są ładne, natomiast u niektórych osób te efekty są wolniejsze, trzeba na to wszystko poczekać i cała terapia zależy od nas, czyli nasze zdrowie, nasze życie jest w naszych rękach, a nie w rękach lekarza czy fizjoterapeuty. Jeżeli w ten sposób wyjdziemy z założenia, że będziemy siebie leczyć, to wtedy lekarz bądź fizjoterapeuta będzie naszym, nazwijmy to, nauczycielem albo jak to woli mentorem i nas pokieruje, żebyśmy osiągnęli szybciej to nasze zdrowie. I teraz pokażę Państwu dwa takie skrajne przypadki moich pacjentów z ostatniego czasu, którzy przyszli do mnie z problemami bioder. Obaj mieli skierowanie na endoprotezę biodra. Obaj mieli pełne kwalifikacje na to, żeby tę endoprotezę biodra im wstawić, ale oni nie chcieli tej endoprotezy biodra wstawić. Teraz pokażę Państwu efekty lecznicze, jakie mi się udało uzyskać w ciągu jednej wizyty. Otóż jeden pacjent miał szerokość rozstawu nóg około 16 cm, czyli to jest mniej więcej tyle, co to pudełko. Czyli jak ja stoję tutaj, jak się go podwiesiło na podwieszki, to by miał taki rozstaw nóg do szpagatu. Tak, to był jego szpagat poprzeczny. Drugi pacjent miał 39 cm rozstaw nóg. No tu jest troszeczkę więcej, to powiedzmy dwie takie kostki. Drugi miał tyle. Tak na dzień dobry szpagat, tak? Więc pierwszy miał tyle, a drugi miał tyle. Obaj mieli terapię dostosowaną do swoich możliwości. Jednego pacjenta, tego z mniejszym rozstawem ciało było bardzo elastyczne, choć on tam miał jeszcze kupę innych dolegliwości, ale jego ciało było bardzo elastyczne. Natomiast drugiego ciało było bardziej takie zbite, odporne na rozciąganie. I teraz pierwszego pacjenta za pomocą terapii udało się rozciągnąć dwukrotnie więcej. Czyli jak on miał rozstaw nóg do szpagatu taki, to po terapii udało mu się uzyskać dwukrotnie większy rozstaw taki.
No i to był ogromny sukces terapeutyczny, tak? Jeżeli osoba zdrowa popatrzy na taki rozstaw szpagatu, to śmiech, no powie, to bzdura, tak? No ale dla niej śmiech, dla tej osoby, która miała taki zakres ruchu, to nie jest śmiech, tylko to już jest fajny efekt leczniczy. No i teraz cała sztuka polega na tym, żeby ten efekt leczniczy powielać, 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 powielać i rozszerzać, i rozszerzać, i rozszerzać. Drugi pacjent miał zakres ruchu taki, no i udało się troszeczkę jakieś tyle powiększyć, tak? To nie było dwa razy więcej, dwa razy więcej to było elegancko, ale u niego tak, gdzieś tyle, no 20-30%. Też był sukces terapeutyczny, bo zaczęliśmy z takiego zakresu, a osiągnęliśmy troszeczkę więcej. I to jest po jednej terapii. I znowu teraz, jeżeli będziemy ćwiczyć, masować, ćwiczyć, masować, rozluźniać, ten zakres będzie się powiększał. Teraz ktoś przyjdzie mądry, no i powie, a kiedy uzyskamy taki zakres ruchu, że nogi się będą rozjeżdżały poza, tak? No kiedy? Odpowiedź jest taka, wtedy, kiedy wykonamy odpowiednią naszą pracę, ciało będzie do tego gotowe i ciało nam na to pozwoli. To jest taka odpowiedź. Więc jeżeli ktoś będzie się obijał, no to u niego to może nigdy nie nastąpić. Jeżeli ktoś się przeforsuje, przedobrzy sprawę, no to na pewnym etapie się będzie musiał zatrzymać i zwolnić, potem zacząć robić to normalnie. I teraz mam przykład takiego pacjenta fajnego, u którego jak żeśmy zaczynali rozciąganie do szpagatu, to tutaj krążka nie dało rady wsadzić pomiędzy nogi. To brakowało gdzieś 10 cm. Pacjent ćwiczy, to daje z siebie wszystko. W tej chwili jest około 2 lata rehabilitacji. Po 2 latach osiągnęliśmy tyle i osiągnęliśmy tyle. Jakiś wielki sukces? Sukcesu wielkiego, jeżeli chodzi o, powiedzmy, efekt medialny nie ma, bo każdy by chciał oczywiście mieć tyle, tak? Albo i lepiej. Ale żeby mieć tyle albo i lepiej, no to trzeba odpowiednio prowadzić swoje ciało. Bo to, że ktoś robił szpagat poprzeczny, to wcale nie znaczy, że to jest wieczne. Ja mam w tej chwili pacjentów karateków, którzy Ćwiczyli karate, robili szpagat zwykły, poprzeczny, 10 lat temu, czy tam 20 lat temu, a dzisiaj zakres ruchu mają taki, to jest ich szpagat poprzeczny. Z tego takiego potężnego zrobił się taki. No i teraz pytanie, co z tym fantem zrobić? Czy jak wstawią mu endoprotezę, to od razu uzyska szpagat, tam poprzeczny. Nie ma szans, będzie musiał długo, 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 długo ćwiczyć i też nie wiadomo, mało prawdopodobne, czy uzyska, bo to wszystko zależy od tego, jaka jest ta endoproteza, a na dobrą sprawę nie wiem, czy ktoś na świecie badał, jak się zachowuje endoproteza stawu biodrowego przy szpagacie poprzecznym czy przy zwykłym, tak? Czy ona nie wyleci ze stawu. Tego nie wiadomo. Więc dużo łatwiej jest pracować na stawie, który jest naszym normalnym, tylko trzeba wykryć przykurcze mięśni, bo co powoduje, że mamy blokadę? Jakaś siła, to siła jest przykurcz mięśni, który gdzieś nas tutaj blokuje. Jeżeli chodzi o mięśnie, to mięśni mamy całą masę, która blokują nasz ruch w stawie. Te mięśnie, tak jak ja w tej chwili mam pacjentów, to nie to, że to są jakieś tam tutaj, to może być cała część tutaj, cała część tutaj, cała część tutaj, mięśnie z tyłu, a nawet brzuch, kręgosłup może blokować plecy. Plus do tego jeszcze łydka. Te blokady trzeba wykryć, usunąć i potem jeszcze jest największa blokada w mózgu. Trzeba mózg przekonać, że dany ruch można robić, żeby ten program wirus, który jest w mózgu, który nam blokuje normalne funkcjonowanie, żeby go odblokować, żeby to wszystko ładnie puściło. Jeżeli się to nam uda zrobić, nogi nam się będą fajnie rozjeżdżały. I teraz większość osób jest przyzwyczajona do tego, że ćwiczy i nie przejmuje się bólem, bo ćwiczą w wersji takiej sportowej, gdzie ból, nazwijmy to umownie, nie istnieje. To znaczy w sensie tym nie istnieje, że ból jest, tylko my jesteśmy w stanie go pokonać, tak? I ten ból się pokonuje, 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 potem to wchodzi nam w nawyk i kiedy mamy uszkadzany staw albo uszkadzany mięsień, bo to wszystko ładnie brzmi, jak mięsień nie jest uszkodzony, tylko jest zmęczony, to wtedy możemy zmęczenie pokonać. Ale jeżeli mięsień się zaczyna uszkadzać, to wtedy pokonywanie bólu to jest uszkadzanie mięśnia, uszkadzanie innych tkanek wokół mięśni i wtedy sobie tylko szkodzimy, myśląc i działając w ten sposób. Trzeba zmienić myślenie, zmienić działanie i mamy szansę na powrót do zdrowia, na rekonstrukcję zdrowia. Największy problem jest ze sportowcami, mentalny, bo on, no, powiedzmy rok temu czy 2 lata temu robił szpagat jeden drugi, dzisiaj nie może takiego szpagatu zrobić, jak ja stoję, nie mówiąc o czymś takim, żeby zszedł dalej.
Natomiast ta osoba nie może się pogodzić z tym faktem, tak? Było dobrze, jest niedobrze. No i teraz trzeba się, czy mówić, cofnąć w rozwoju troszeczkę do tamtego okresu i z tamtego okresu zacząć swoją karierę sportową w kontekście zdrowia od początku. Czyli zaczynamy od umownego jakiegoś zera i idziemy. Tak jak ten pacjent miał tutaj zakres ruchu taki, zrobiliśmy dwa razy tyle, fajnie, cieszymy się, to na pewno po terapii tam wróci do jakiejś tam bliskiej temu wartości, potem znowu rozszerzamy, robimy terapię domową, rehabilitację domową, cały czas robimy, to się nam powiększa. U jednych osób to pójdzie szybko, gładko, u drugich osób zajmie to parę lat, ale też się to wszystko pogłębi. Ja zawsze daję wszystkim przykład, jak w wieku 43 lat mój zakres ruchu w stawach kolanowych był mniej więcej taki, ale nie dało rady, bo tutaj kolano blokowało, nie było szans. Tutaj był taki efekt, jakby ktoś mi rurę tutaj pod kolano włożył i na tej rurze wyłamywał mi kolano. Tak było w 2003, teraz jest 21 lat później, bo jest 2024 i 21 lat później ja sobie gładziutko schodzę do dołu, siadam sobie na piętach, o, tutaj o, siadam sobie na piętach, z Państwem rozmawiam, nic mnie nie boli i mam świadomość tego, że mało kto z dwudziestolatków jest w stanie to powtórzyć. Z taką łatwością, jak ja robię. Oni są dużo silniejsi ode mnie, szybsi, ale żeby zrobić to, to u niektórych to jest marzenie ściętej głowy, u innych się okazuje, że ja jestem niedościgłym wzorem siły i sprawności, no ale są też tacy, którzy to zrobią dużo lepiej niż ja, tak? Można zrobić to tak, że jestem na palcach, siedzę sobie na piętach. W ten sposób też można zrobić. Dzisiaj nie stanowi mi to żadnego problemu, a 21 lat temu było tyle i koniec. Tylko że ja wykonywałem systematycznie pracę. Wykonywałem, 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 aż w końcu osiągnąłem taki efekt. Nawet osiągam jeszcze większe zakresy ruchu, ale to w tej chwili nie ma co pokazywać. Jak się rozgrzeje, to pokażę większe zakresy ruchu. No i to jest ta systematyczna praca nad sobą. Jaka jest różnica pomiędzy mną a innymi osobami? Różnica jest taka, że ja wziąłem życie w swoje ręce.
Jak 21 lat temu kwalifikowałem się na endoprotezę biodra, z tego stawu kolanowego, przepraszam, i ktoś inny się kwalifikował na endoprotezę stawu biodrowego i ktoś inny sobie wstawił tą endoprotezę stawu biodrowego. To minęło 21 lat. Ja sobie robię tak, mogę sobie tak poskakać, cieszyć się, robię tak, tak, jakkolwiek chcę. No a ta osoba, która 21 lat temu wstawiła endoprotezę stawu kolanowego, dzisiaj po 21 latach martwi się, bo czas życia endoprotezy już minął. No i o ile dożyła mojego wieku, bo zakładam, że była w moim wieku, to o ile dożyła mojego wieku, to już jest czas na wymianę tej endoprotezy na drugą, nowszą, nowszej generacji. No a wymiana nie jest taka hop siup, bo wstawienie to jest w tej chwili ładnie technicznie wszystko opracowane, ale wymiana to już nie do końca, bo to wszystko, co tam fajnie się zagnieździło w tych stawach, no trzeba wyrzucić, usunąć, więc destrukcja i kolana, i kości jest dużo większa. A jeżeli ktoś zachorował w międzyczasie na osteoporozę, to może się okazać, że nawet endoproteza jest niemożliwa do wstawienia. Ktoś może ma jakieś choroby, nie wiem, jakieś żylaki, czy choroby serca, gdzie nie wytrzyma operacji, też jest niemożliwa do wstawienia, więc jest tysiące problemów najprzeróżniejszych. Więc po prostu trzeba uważać, no i wybrać dla siebie najbardziej odpowiednią drogę. Natomiast najlepsza droga to moje, powiedzmy, motto jest takie, że staw własny to jest zawsze staw własny. Czyli warto o tym pamiętać, że żaden sztuczny staw nie będzie lepszy od stawu własnego, z wyjątkiem no, skrajnych jakichś takich sytuacji, że no, trzeba ten staw wymienić, może być jakiś wypadek, jakieś no, wyjątkowo trudne i bardzo zaawansowane zmiany, jakieś, no nie wiem, czy zwyrodnieniowe, czy jakieś uszkodzenia stawu, bo tu medycyna zna różne najprzedziwniejsze przypadki, ale tych dziwnych przypadków to jest po prostu niewiele. O tym pamiętamy. No i cóż, zdrówka życzę, tak? Coście tutaj napisali. Nie, mi się nie nudzi. Ja mam pytać się, czy mi się nudzi. Mi się nie nudzi. Doba, gdyby ma 24 godziny, jest dla mnie za krótka, ale gdyby miała 48 godzin, też by była za krótka. Ja mam zainteresowania po prostu tyle. Nie jestem w stanie wszystkiego zrealizować, czym jestem zainteresowany, więc po prostu wybiórczo muszę te najbardziej takie interesujące mnie tematy rozwijać, no a cała reszta gdzieś tam idzie troszeczkę w cień, bo doba jest za krótka, nie jestem w stanie wszystkiemu czasu poświęcić tyle, ile trzeba, a na to, żeby zgłębić cokolwiek nas interesuje, no to to wymaga czasu, zainteresowania i poświęcenia temu na jakiejś pracy, żeby się rozwinąć, czy poczytać, czy doświadczeń, to to wymaga po prostu czasu. Ja na to nie mam, bo doba jest zbyt krótka. Nie nudzę się, nie ma u mnie takiej po prostu możliwości. To mili Państwo, tyle w tym temacie. Przedstawiłem dwóch ludzi. U jednego gładko poszło, choć krótko, u drugiego poszło lepiej, choć też krótko. Każdy by chciał mieć tak, no ale na to, żeby mieć tak, no to trzeba, proszę Państwa, kilka, czasami może kilkanaście ładnych lat popracować. Wtedy to się wszystko nam ładnie rozjedzie. To mili Państwo, tyle w tym temacie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.